Gata Christie, 1976 rok, Sleeping Murder, uśpione morderstwo. Gwenda Reed stała na molo lekko drżąc. Doki, do baraki urzędu celnego i widoczna z tego miejsca część Anglii łagodnie kołysały się jej przed oczami, unosząc i opadając. I właśnie w tym momencie podjęła decyzję, której konsekwencją stały się niezwykłe wydarzenia. Nie pojedzie problem do Londynu, choć to sobie wcześniej zaplanowała. Właściwie dlaczego miałaby tam jechać? Nikt na nią nie czeka, nikt nie spodziewa się jej przyjazdu. Dopiero przed chwilą zeszła z rozchuśtanego, trzeszczącego statku. Ostatnie trzy dni, kiedy płynęli przez zatokę do Plymów, dały jej się zdrowe znaki. I ponowne znalezienie się na rozkołysanym pokładzie było ostatnią z rzeczy, na jakie miałoby w tej chwili ochotę. Pójdzie do hotelu, pewnie i solidnie stojącego na twardym gruncie. I położy się do wygodnego, stabilnego łóżka, które nie będzie kołysało się i trzeszczało. Wyśpi się a rano, ależ tak naturalnie, co da doskonały pomysł, wynajmie samochód i powoli, bez pośpiechu, pojeździ sobie po południowej Anglii w poszukiwaniu domu, ładnego domku, jaki zgodnie z tym, co planowali z Gillesem, ma dla niej znaleźć. Tak, to wspaniały pomysł. Dzięki temu zobaczy trochę Anglii, o której Gilles tyle jej opowiadał, a której ona sama jeszcze nie widziała na oczy. Choć jak większość nowozelandczyków nazywają swoją ojczyzną. W tej chwili Anglia nie przedstawiała się zbyt atrakcyjnie. Dzień był szary, zanosiło się na deszcz i wiał ostry, przenikliwy wiatr. Prymów pomyślała, Gwenda, posłusznie przesuwając się do odprawy paszportowej i celnej, nie jest zapewne najlepszą wizytówką Anglii. Następnego ranka jej wrażenia diametralnie się zmieniły. Świeciło słońce. Za oknem rozciągał się atrakcyjny widok. A świat przestał się wreszcie kołysać i świać stał w miejscu. W końcu dotarła do Anglii. Ona, Gwenda 21-letnia młoda mężatka. Termin powrotu do Anglii jej męża nie był jeszcze pewny. Być może Gilles przypłynie za parę tygodni. Niewykluczone jednak, że zjawi się dopiero za pół roku. To właśnie on zasugerował, żeby Gwenda przyjechała tu wcześniej i rozejrzała się za jakimś odpowiednim dla nich domem. Oboje uważali, że byłoby dobrze mieć gdzieś stałą przystań. Praca Gillesa Wiąże się co prawda z koniecznością podróżowania i czasami Gwenda będzie mu towarzyszyć, może się jednak okazać, że warunki będą dla niej nieodpowiednie. Zresztą obojgu podobał się pomysł posiadania jakiegoś własnego gniazda. Ponadto Gilles odziedziczył ostatnio trochę mebli po cioce, kupienie domu wydawało się więc posunięciem rozsądnym i praktycznym. Ich sytuacja materialna była całkiem dobra. Perspektywa dużego wydatku nie stanowiła zatem problemu. Początkowo Gwenda wzbraniała się przed samodzielnym wyborem. Powinniśmy to zrobić razem, przekonywała męża. Ale Gilles zbył żartem jej obawy. Nie na wiele bym Ci się przydał, powiedział ze śmiechem. Jeśli jakiś dom spodoba się Tobie, to możesz być pewna, że mnie też. Chciałbym tylko, żeby miał kawałek ogródka i nie był jednym z tych nowoczesnych paskudz. No i wcale nie musi być bardzo duży. Najlepiej, gdyby znajdował się gdzieś na południowym wybrzeżu. W każdym razie niezbyt daleko od morza. Masz na myśli jakieś konkretne miejsce? spytała Głęda. Ale Gziz powiedział, że nie. Rodzice osierocili go we wczesnym dzieciństwie. Oboje z głędą byli sierotami i wakacje spędzał u różnych krewnych, wskutek czego nie czuł się przywiązany do żadnego szczególnego miejsca. Zresztą miał to być dom głędy. Jeśli zaś chodzi o wspólny wybór, załóżmy, że sprawy służbowe zatrzymają go jeszcze przez sześć miesięcy. Co by robiła przez ten cały czas? Tułała się po hotelach? Nie. Musi znaleźć dom i urządzić go po swojemu. Chodzi ci o to, wytknęła mu Gwenda, żebym zrobiła wszystko sama. Ale w gruncie rzeczy pomysł wyszukania domu oraz urządzenia go miło i przytulnie na przyjaźń Lesa całkiem jej się spodobał. Byli zaledwie trzy miesiące po ślubie, a Gwenda bardzo kochała swojego męża. Zjadła zamówione do łóżka śniadanie, po czym stała i ułożyła plan działania. Dzień spędziła na zwiedzaniu plymów, które bardzo jej się spodobało. Następnego dnia zaś wynajęła wygodnego Daimlera z kierowcą i wyruszyła w podróż po Anglii. Pogoda dopisywała i wycieczka sprawiała głębiej dużą przyjemność. Gdy Szajer obejrzała kilka wystawionych na sprzedaż rezydencji, żadna jednak nie przypadła jej do gustu. Zresztą nie musiała się przecież spieszyć, mogła spokojnie szukać dalej. Beztrudno uczyła się czytać między wierszami w entuzjastycznych opisach domów dostarczanych przez pośredników, co pozwoliło jej oszczędzać przynajmniej kilku bezowocnych prób. Mniej więcej po tygodniu, we wtorek wieczorem, samochód, którym podróżowała, zjechał krętą drogą ze zbocza wzgórza i dowiózł ją do Dillmauw, mijając na obrzeżach tego ciągle jeszcze uroczego nadmorskiego kurortu, widoczną między drzewami małą, białą, wiktoriańską willę przeznaczoną na sprzedaż. Głęda poczuła natychmiast deszczyk emocji. Zupełnie jakby rozpoznała miejsce, którego szukała. To jej dom. Była tego zupełnie pewna. Mogłaby naszkicować ogród, wysokie okna, och tak, dom był właśnie taki, jakiego pragnęła. Dzień miał się ku końcowi, spędziła więc noc w pobliskim hotelu Roya Clarence i z samego rana udała się do agencji nieruchomości, której nazwa widniała na tablicy informacyjnej przed willą. Niedługo potem, dzierżąc w dłoni upoważnienie do oględzin posiadłości, stała w długim, staromodnym salonie z dwoma francuskimi oknami wychodzącymi na wyłożony płytkami chodnikowymi taras, za którym rozpościerał się porośnięty kwitnącymi krzewami ogródek skalny, stromo podający ku rozległym trawnikom. A między drzewami rosnącymi na skraju ogrodu widać było morze. To coś dla mnie, pomyślała Głęda. To mój dom. Czuję się tak, jakbym znała wszystkie jego zakamarki. W tym momencie drzwi się otworzyły i do salonu weszła kichając wysoka, inna kobieta. Była najwyraźniej zasiępiona. Pani Hengrave? Mam zezwolenie od panów Galbraitha i Pendreya, ale może przyszłam zbyt wcześnie. Pani Hengrave, wydmuchawszy nos, stwierdziła ponuro, że nie ma to najmniejszego znaczenia i zaczęła oprowadzać głęboko po domu. Był dokładnie taki, jak trzeba. Nie za duży, niezbyt komfortowy, ale mogli sobie przecież dzielesem zrobić jedno albo nawet dwie dodatkowe łazienki. Także i kuchnię można unowocześnić. Na szczęście jest bieżąca woda. Zmieni się zlew i wstawi nowe sprzęty. W plany i projekty Gwenda wdzierał się monotonny głos pani Hengrave, relacjonującej szczegóły ostatniej choroby zmarłego majora Hengrave'a. Gwenda nieuważnie słuchała opowieści, pilnując się jedynie, by we właściwym momencie wyrazić współczucie i zrozumienie. Wszyscy krewni pani Hengrave mieszkają w hrabstwie Kent i namawiają ją, żeby przeniosła się gdzieś bliżej nich. To major tak ogromnie lubił dylmów. Przez wiele lat był tu sekretarzem klubu golfowego, ale ona... Tak, naturalnie, okropne przeżycie, no zupełnie zrozumiałe. Tak, szpitale są właśnie takie, oczywiście, z pewnością jest pani. Drugą połową świadomości Głęda pośpiesznie rejestrowała. Tu postawię bieliźniarkę, myślę, że zgadza się. Pokój dwuosobowy, ładny widok na morze. Spodoba się czy lesowi. O, ten mały pokoik też się przyda. Czy mógłby tu sobie urządzić garderobę. Łazienka. Przypuszczam, że wanna ma mahoniową obudowę. Och, tak, ma cudownie. I stoi na samym środku. Tego nie będą zmieniać. To arcydzieło tamtych czasów. Jaka ogromna wanna. Na obudowie można by położyć przybory toaletowe. I łódeczki, i malowane karczuszki, i udawać, że je się na morzu, już wiem. Zamienimy ten ciemny dodatkowy pokój na dwie naprawdę nowoczesne łazienki. Zielone, schromowaną. Armaturą. Rury nad kuchnią powinny być w porządku, a tę zachowamy taką, jaka jest. Zapalenie płucnej, mówiła pani Henry. Po trzech dniach rozwinęło się w obu stronach zapalenie płuc. To straszne, współczująco stwierdziła Gwenda. Czy na końcu tego korytarza nie ma aby jeszcze jednej sypialni? Była. I to dokładnie taka, jaką sobie Gwenda wymarzyła. Niemal okrągła, z dużym oknem wykuszył. – Oczywiście trzeba będzie ją odnowić. Jest to prawda w zupełnie niezłym stanie, ale dlaczego ludzie pokroju pani Henkrejf tak ogromnie lubią temu sztartowo herbatnikowe odcień farby? Znów przeszły przez korytarz. Głęda mruczała pod nosem, skrupulatnie zapisując w pamięci. Sześć nie. Razem z tą małą i siedem sypialni i poddasze. Teski podłogi lekko trzeszczały pod jej stopami. Czuła się już tak, jakby ten dom należał do niej, a nie do pani Henkrejf. Ta melancholijna wdowa była tu intruzem, kobietą, która pomalowała pokoje na kolor musztardowo-herbatnikowy i który podoba się fryz z w salonie. Głęda zerknęła nad zapisaną na maszynie kartkę papieru, którą ściskała w dłoni. Były na niej informacje dotyczące tej posiadłości i ceny. Przez ostatnie dni zdążyła się zorientować w cenach domów. Kwota, jakiej żądano za ten, nie była wysoka. Dom wymagał co prawda modernizacji, ale mimo to zauważyła też przycenie uwagę do uzgodnienia. Pani Henry widocznie bardzo zależy na przeniesieniu się do hrabstwa Kent do swoich. Miały właśnie zejść na dół, kiedy nagle Gwenda poczuła, że ogarnia ją fala irracjonalnego przerażenia. Było to porażające uczucie, które minęło niemal równie szybko, jak się pojawiło. Pozostawiło jednak ślad. W tym domu nie straszy, prawda? Spytała. Pani Hengrew, stojąca stopień niżej i zbliżająca się w swojej opowieści do momentu, w którym pan Hengrew zaczął szybko tracić siły, spojrzała w górę z miną świadczącą, że czuła się urażona. Nic mi o tym nie wiadomo. Dlaczego pani o to pyta? Czyżby ktoś sugerował coś takiego? Nigdy pani nie odczuła ani nie widziała tu niczego? co, Czy nikt tu nie umarł? Niezbyt fortunne pytanie, pomyślała Gwenda, a moment za późno, Zapewne bowiem major Hengrew Mąż mój umarł w szpitalu świętej Moniki, oświadczyła chłodno pani Henry. Och, naturalnie, wspomniała już pani o tym. W domu zbudowanym jakieś sto lat temu, kontynuowała pani Henry w tym samym lodowatym tonem, zgony wydają się czymś naturalnym. Jednakże pan Elworthy, od której mój drogi mąż nabył ten dom siedem lat temu, cieszyła się doskonałym zdrowiem. Planowała nawet wyjazd za granicę i zajęcie się pracą misjonarską. I nic nie wspomniała o żadnych zejściach w jej rodzinie w ostatnim okresie. Głęda pośpiesznie usiłowała załagodzić rozdrażnienie pani Henry. Znajdowała się znów w salonie. Był to pełen spokoju, czarujący pokój, który budził nastrój, dokładnie odpowiadający oczekiwaniom Głędy. Chwilowa panika, jaką nią przed momentem obładnęła, teraz wydawała się niezrozumiała. Co też jej przyszło do głowy? Ten dom jest absolutnie w porządku. Zapytawszy panią Henry, czy mogłaby jeszcze obejrzeć ogród, wyszła na taras. Tu powinny być stopnie prowadzące na trawnik, pomyślała. Rósł tam jednak zamiast tego gąszcz wyjątkowo dorodny forsycji, skutecznie przesłaniającej widok na morze. Głęba przytaknęła swoim myślom. Tak, pozmienia tu wszystko. Ruszyła za panią Henry wzdłuż tarasu i zeszła na trawnik schodkami znajdującym się na odległym krańcu. Okrutek skalny był zaniedbany i zarośnięty, a większość świdnących krzewów wymagała przycięcia. Pani Henry mruczała przepraszająco, że ogród jest dość zapuszczony. Mogli sobie pozwolić na ogrodnika jedynie dwa razy w tygodniu. A i tak zdarzało się często, że nie przychodził, chociaż był umówiony. Obejrzały niewielki, ale zupełnie wystarczający warzywnik, po czym wróciły do domu. Głęda powiedziała, że ma jeszcze do obejrzenia inne domy i chociaż Hillside, co za pospolita nazwa, bardzo jej się podoba, nie może w tej chwili podjąć decyzji pani Henry ją rzewnym spojrzeniem, potężnym kichnięciem. Prosto z Hillside, Gwenda wróciła do agentów, złożyła im poważną ofertę kupna posiadłości, a resztę poranka spędziła spacerując pod Ilmów. Było to urocze, staroświeckie nadmorskie miasteczko. W odległej, nowoczesnej dzielnicy znajdowały się co prawda kilka wyglądających na nowo wybudowane hoteli i trochę surowych bungalowów, ale położenie geograficzne, linia wybrzeża i otaczające wzgórza uchroniły Dilmów przed nadmierną ekspansją. Po lunchu zadzwonili do Gwendy agenci z informacją, że pani Hengrej przyjęła jej ofertę. Figlarnie uśmiechając się do siebie, Gwenda poszła na pocztę, skąd nadała tegla, telegram do Gilles. Kupiłam dom. Ucałowania Gwenda. Powinno go to zaskoczyć, pomyślałam z dąbą. Przekona się, że nie zasypiam gruszek w popiel. Minął miesiąc i Gwenda wprowadziła się do Hillside. Odebrała z magazynu meble po cioce Jillesa i ustawiła je w domu. Były to solidne, staromodne sprzęty. Jedna czy dwie szafy okazały się zbyt duże i trzeba je było sprzedać, ale cała reszta doskonale pasowała i odpowiadała charakterowi domu. Małe, kolorowe stoliki, wykładane masą perłową i malowane w pałace oraz róże, stawiła do salonu. Stanęły tam ponadto wykwintny stolik do robótek z przymocowanym pod blatem woreczkiem z surowego jedwabiu, biurko z, drzema, z drzewa różanego oraz mahoniowa ława. Kilka wygodnych krzeseł Głęda rozmieściła w sypialniach, dokupiła też dwa duże, miękkie fotele dla siebie oraz dżilesa i ustawiła po obu stronach kominka. Wielka sofa w stylu Chesterfield znalazła swoje miejsce przy oknie. Zasłony zaś zostały uszyte ze staromodnego perkalu niebieskiego z delikatnym deseniem z wazoników róż i żółtych ptaszków. W efekcie salonik wyglądał jej zdaniem dokładnie tak, jak powinien. Właściwie jeszcze nie zdążyła się w pełni zadomowić, nadal bowiem kręcili się po domu robotnicy. Powinni już dawno skończyć, ale słusznie uznała, że nie wyniosą się, jeśli ona nie zamieszka w domu. Kuchnia została już przebudowana, a nowe łazienki właśnie wykańczano. Głęda zamierzała wstrzymać się nieco z dalszym ozdabianiem wnętrz. Chciała się najpierw nacieszyć domem i spokojnie dobrać najodpowiedniejsze kolory do sypialni. To był w bardzo dobrym stanie i wcale nie musiała wszystkiego robić naraz. W kuchni urzędowała już pani Koker, odnosząca się z protekcjonalną łaskowością do Głędy, której nadmiernie demokratyczne nastawienie natychmiast odparła ale też, osadziwszy raz swoją pracodawczynię na właściwym miejscu, zaczęła przejawiać chęć przełamania chłodów i stosunkach. Tego ranka, kiedy Głęda po przebudzeniu usiada w łóżku, pani Koker postawiła jej na kolana tacą z posiłkiem. Gdy nie ma pana w domu, oświadczyła, dama chętnie jada śniadanie w łóżku. Głęda nagieła się posłusznie do tego rzekomo angielskiego nakazu. Dzisiaj mam jajecznicę, skomentowała pani Koker przyniesione danie. Wspominała pani co prawda wędzoną u ale nie chciałaby pani przecież jeść czegoś takiego w sypialni. Pozostawia po sobie zapach. Podam go na kolację, śmietanie na grzance. Och, bardzo dziękuję. Pani kopier uśmiechnęła się łaskawie i ruszyła w stronę wyjścia. Głęda nie zajmowała na razie dużej dwuosobowej sypialni. Zamierzała poczekać z tym do przyjazdu gillesa. Tymczasem wybrała dla siebie pokój na końcu korytarza o zakrąglonych ścianach z wykuszowym oknem. Odpowiadał jej i czuła się w nim szczęśliwa. Bardzo mi się to podoba, oświadczyła impulsywnie, rozglądając się po pomieszczeniu. Pani Koker także popatrzyła poważniej wokół siebie. Tak, proszę pani, to całkiem ładny pokoj, chociaż mały. Sąc po kratach w oknie, odnoszę wrażenie, że musiał to być kiedyś pokój dziecinny. Nie przyszło mi to do głowy. Zapewnie ma pani rację. No cóż, westchnęła pani Koker, znacząco po czym wyszła. Kiedyż przyjedzie pan do domu, zdawała się sugerować, to kto wie, być może pokój dziecinny się przyda głęboko zarumieniła się i znów popatrzyła go około. Pokój dziecinny, tak, nadawałby się do tego. Zaczęła go w myślach meblować. Tu pod ścianą stanąłby duży domek dla lalek, a w nim niskie szafki z zabawkami. Na kominku wesoło płonąłby ogień. Wokół niego postawiłaby jakiś wysoki ekran z przyczepionymi na lice zabawkami. Tylko te okropne, musztardowe ściany. Tu przecież powinna być wesoła tapeta, coś kolorowego i radosnego. Na przykład Małe bukieciki maków i hapów, tak, to by było cudowne. Postara się znaleźć tapetę z takim wzorkiem. Z całą pewnością gdzieś już ją widziała. Wcale nie potrzeba tu dużo mebli. Są dwie szafy ścienne, tyle że jedna w roku pokoju jest zamknięta i nie ma do niej klucza. Drzwiczki były zamalowane farbą. Najwyraźniej nie zaglądano do niej od bardzo dawna. Musi powiedzieć robotnikom, żeby ją otworzyli, bo i tak nie ma dość miejsca na swoje ubrania. Z każdym dniem czuła się coraz bardziej zadomowiona w Hillside. Usłyszawszy przez otwarte okno dochodzące z ogrodu głębokie poszukiwanie i suchy kaszel, pośpiesznie zabrała się do śniadania. Foster, zatrudniony na godziny kapryśny ogrodnik, który nie zawsze dotrzymywał słowa, najwyraźniej dzisiaj przyszedł o umówionej porze. Gwenda wykąpała się, brała tweedową spódnicę i sweter, po czym wyszła do ogrodu. Foster pracował przed oknem salonu. Gwenda zażyczyła sobie, by w pierwszej kolejności na wprost francuskiego okna zrobił ścieżkę przez ogródek skalny. Foster najpierw sprzeciwiał się temu, twierdząc, że będzie musiał w tym celu wyrwać forsycje, azjatyckie wejkle oraz lilie. Głęda była jednak nieugięta. Ogrodnik zmienił więc zdanie i obecnie podchodził do swojego zadania niemal entuzjastycznie. Tego ranka przywitał głędę ze śmiechem. – Wygląda na to, że panienka przewraca tu dawne czasy – upierał się przy tym, żeby nazwać głędę panienką. – Dawne czasy? Jak to? – Foster postukał szpadlem w grunt. Natrafiłem na stare schodki. O, widzi panienka? Szły dokładnie tak, jak panienka życzy sobie je mieć. Ktoś musiał je zakryć ziemią i posadzić krzaki. I zrobił bardzo głupio, skomentowała Głęda. I tu się aż prosi, żeby z salonu była aleja na trawnik i dalej do morza. Foster nie był co do tego przekonany, ale ostrożnie, z chmurną miną przytknął. Nie mówię przecież, że to nie będzie ulepszenie. Będziecie mieli widok, a przez te krzaki to w salonie było ciemno. Szkoda tylko tych pięknych roślin. Nigdy jeszcze nie widziałem ładniejszego gąszu w Orsycji. Mniejsze olilie, ale znowu wejgle są drogie, a musi panienka wiedzieć, że to tutaj są za stare, żeby je przesadzać. Och, wiem, ale tak jest o wiele, wiele ładniej. No cóż, Foster podrapał się w głowę. Może i tak. Jest tak, jak powinno być, powiedziała głęda, kiwając głową. Kto tu mieszkał przed Henrywami? zapytała nagle. Bo oni tu chyba byli niezbyt długo, prawda? Jakieś sześć lat czy coś koło tego, ale traktowano ich jak obcych. A przed nimi Pany Ellesworthy, ogromnie religijne, należały do Lowchurch, urodzony misjonarki. Kiedyś to nawet mieszkał u nich czarny kleryk. Było ich cztery siostry i brat, ale on nie miał wiele do powiedzenia przy tylu kobietach. A jeszcze przed nimi, zaraz, niech pomyślą. Pani Findayson, o, to była kobieta z klasą, tutejsza. Mieszkała tu, jak mnie jeszcze nie było na świecie. Czy umarła w tym domu? Nie, w Egipcie czy jakimś takim miejscu, ale sprowadzono jej ciało i pochowano na cmentarzu. To ona posadziła tę magnolię oraz tam też codrzeńce, a także te pospornice. Bardzo lubiła krzewy. Wtedy, ciągnął, nie było jeszcze tych nowych domów na wzgórzu. Mieszkało się jak na wsi. Żadnego kina, ani nowych sklepów, ani tej tu promenady przed posiadłością. W jego tonie wyczuwało się zaprobatę, z jaką starsi ludzie reagują na wszelkie innowacje. Zmiany. Prychnął pogardliwie. Nic, tylko same zmiany. Myślę, że świat się musi zmieniać, rzekła Głęda. Poza tym mamy teraz mnóstwo ulepszeń, prawda? Tak mówią, ale ja tam wcale nie dziwię się. Zmiany. Wyciągnął rękę w stronę rosnącego na zboczu po lewej stronie gąszczu cyprysów, przez który przeświecały ściany budynku. Kiedyś mieliśmy tu mały szpital, powiedział. W ładnym miejscu, blisko. A potem przyszli tacy jedni zbudowali wielki gmach, jakąś milę za miastem. Trzeba iść 20 minut na piechotę, albo dojechać autobusem za trzy pensy. Znów wskazał ręką zarośla. A tam jest teraz szkoła dla dziewcząt. Wprowadziły się tu z 10 lat temu, ciągle jakieś zmiany. Teraz to ludzie kupują sobie dom, pomieszkają w nim 10 czy 12 lat i znowu go sprzedają. Nie mogą usiedzieć na miejscu. Co w tym dobrego? Nie da się dobrze rozplanować ogrodu, kiedy człowiek nie ma przed całą dłuższej perspektywy. Głęda popatrzyła z sympatią na Magnolię. Jak za pani Findelson, powiedziała. O, ona była jak trzeba. Przyszła tu jako panna młoda. Wychowała i pożeniła dzieci, pochowała męża, wnuki przyjeżdżały do niej na wakacje, a ruszyła się stąd dopiero jak miała około osiemdziesiątki. W głosie w ostarach pełna ciepła aprobata. Głęda wróciła do domu uśmiechnięta. Chwilę porozmawiała z robotnikami, a następnie poszła do salonu, gdzie usiada przy biurku i napisała kilka listów. Pośród korespondencji, na którą jeszcze nie odpowiedziała, znajdował się list od mieszkających w Londynie kuzynów Gilles'a. Pisali, że jeśli tylko zechce przyjechać do Londynu, koniecznie musi się zatrzymać w ich domu w Chelsea. Gwenda wiedziała, że Raymond West był znanym, bardziej niż popularnym, powieściopisarzem, a jego żona Joan malarką. Pobyt u nich mógł być zabawny, choć zapewne uznaliby ją za osobę bardzo ograniczoną. Ani Gilles ani ja nie mamy zacięcia na intelektualistów, pomyślała Gwenda. Nagle w korytarzu rozgryzł się dźwięczny gong. Oprawny, wrześbiony, heban gong był jednym z bardziej wartościowych przedmiotów odziedziczonych po ciotce Gillesa. A pani koker czerpała, jak się zdaje, szczególną przyjemność z wywoływania jego dźwięku, skutek czego zawsze robiła do całej mocy. Głęda zasłoniła rękami uszy i wstała. Przeszła pospiesznie przez salon w stronę ściany przy najodlegniejszym ognie i zatrzymała się gwałtownie z za krzykiem gniewu. Trzeci raz robiła to samo. Zupełnie jakby się spodziewała, że uda się przejść przez ścianę do znajdującej się tuż obok jadalni. Wróciła do drzwi, wyszła na główny korytarz i ruszyła nim, obchodząc salon do jadalni. Miała do pokonania sporą odległość, i przyszło jej do głowy, że z pewnością w zimie będzie to irytujące. W korytarzu hulały bowiem przeciągi, a centralne ogrzewanie zainstalowano jedynie w salonie jadalni dwóch sypialni na pięterku. Właściwie, rozmyślała Głęda, Zasiadszy śli za ślicznym, żartonowskim stołem jadalnym, który kupiła w miejsce masywnego, kwadratowego stołu z mahoniu odziedziczonego po cioce lawender, dlaczego miałabym nie zrobić drzwi łączących salon z jadalnią? Muszę porozmawiać o tym dziś popołudniu z panem Simsem. Pan Sims zajmował się budowaniem i remontowaniem domów. Był mężczyzną w średnim wieku, o chrypłym głosie i wielkim darze przekonywania. Nosił zawsze przy sobie notes, w którym skwapliwie zapisywał wszelkie kosztowne pomysły, jakie tylko przychodziły do głowy jego zleceniodawcy. Także do sugestii Głędy odniósł się z pełną aprobatą. Nic prostszego, panie Lid, a jednocześnie to istotne ulepszenie, jeśli mi wolno ocenić. Czy to będzie bardzo dużo kosztowało? Głęda nauczyła się odnosić z lekką rezerwą do entuzjastycznych reakcji pana Simsa odbyli już kilka nieprzyjemnych rozmów związanych z różnymi dodatkowymi kosztami, których nie przewidywał sporządzony przez pana Simsa kosztorys. O, to zupełny drobiazg, odparł pan Sims, a jego chrapliwy głos brzmiał pobłażliwie i uspokajająco. Wątpliwości, głędy nasiliły się. To właśnie tym drobiazgom pana Simsa nauczyła się nie ufać. Powiem pani, jak to zrobimy, stwierdził pan Sims przy milie. Jak tylko Tyler skończy dziś popołudniu z garderobą, polecam mu, żeby się temu przyjrzał. I wtedy będę mógł to wycenić. Zobaczymy, jaka tu jest ściana. Gwenda przystała na to. Napisała do John West list z podziękowaniem za zaproszenie, jednocześnie informując, że nie może teraz wyjechać z Dilmów, musi bowiem mieć oko na robotników. Następnie przeszła się trochę przed domem, z przyjemnością wdychając lekki wietrzyk od morza. Kiedy wróciła do salonu, Tyler, najlepszy robotnik pana Simsa, stał pochylony w rogu pokoju i przyglądał się w ścianie. Na widok Gwenda wyprostawał się i uśmiechnął. Nie będzie z tym żadnego problemu, panie Reed, powiedział. Kiedyś już były w tym miejscu drzwi. Ktoś nie chciał ich mieć i po prostu zagipsował otwór. Głęda poczuła się mile zaskoczona. Jakie to niezwykłe, pomyślała. Bo ja właśnie zawsze miałam wrażenie, że tu są drzwi. Przypomniałam sobie z jaką pewnością podeszła do tej ściany w porze lunchu. I na myśl o tym odczuła nagle lekki dreszcz niepokoju. Bo właściwie, jak o tym pomyśleć, wydawało się to dość dziwne. Z jakiego powodu była taka pewna, że tu są drzwi? Przecież na ścianie nie było po śladu. Jak to możliwe, że odgadła, czy wiedziała, że one tu są? Naturalnie byłoby wygodnie mieć drzwi w salonu do jadalni, ale dlaczego za każdym razem szła mylnie właśnie w to miejsce? Przecież każde inne na ścianie dzielące oba pomieszczenia byłoby równie dobrze. Ona jednak zawsze machinalnie, myśląc o czymś innym, podchodziła tu, gdzie w rzeczywistości były drzwi. Mam nadzieję, pomyślała Głęda z niepokojem, że nie jestem jasnowidzem czy jakimś takim Nigdy przedtem nie przejawiała ani śladu zdolności metafizycznych. Nie była tego typu osobą. A może jednak? Jak inaczej wytłumaczyć tę sprawę za ścieżką z tarasu przez zarośla do trawnika? Może wiedziała, że ścieżka była tam wcześniej, skoro tak bardzo się upierała, aby poprowadzić ją właśnie tędy? Zapewne jednak mam w sobie coś z medią, pomyślała Gwenda z niepokojem. A może ma to jakiś związek z tym domem? Bo dlaczego zapytała tego dnia panią Hengrave, czy tu nie straszy? Nie straszy. To najwspanialszy dom na świecie. Wykluczone, żeby było z nim coś nie w porządku. Pani Henry wydawała się ogromnie zaskoczona tym pomysłem błędy. A może w jej reakcji był jednak jakiś ślad rezerwy ostrożności. Wielkie nieba. Zaczyna wymyślać niestworzone historie. Z pewnym wysiłkiem skoncentrowała się na rozmowie z Taylorem. Jest jeszcze jedna sprawa, powiedziała. W moim pokoju na piętrze nie można otworzyć szafki. Chciałabym, żeby ją zreperowano. Mężczyzna poszedł wraz z nią na górę i przyjrzał się drzwiczką. – Zostały kilkakrotnie zamalowane, może. Przyjdź do jutro obrotników, żeby je otworzyli, jeśli si pani sobie życzy. Głęda przytaknęła i Taylor wyszedł. Tego wieczoru Głęda czuła się niepewna i podekscytowana. Siedziała w salonie, próbując czytać, reagowała jednak na każde skrzypnięcie mebli. Raz czy dwa obejrzała się za siebie z drżeniem. Nieustannie usiłowała wytłumaczyć sobie, że te incydenty z drzwiami i ścieżką nie mają znaczenia. Zwykły zbieg okoliczności. Wynikły jedynie ze zdrowego rozsądku. Nie przyznałaby się do tego otwarcie, ale trochę się bała i spać. Kiedy w końcu wstała, zgasiła światło i otworzyła drzwi do hallu, uświadomiła sobie, że odczuwa lęk przed wejściem na schody. Przebiegła je pośpiesznie, przemknęła przez korytarzyk i otworzyła drzwi do swojej sypialni. Znalawszy się w środku, odetchnęła głęboko. Strach minął jak ręką odjął. Sympatią rozejrzała się po pokoju. Czuła się tu bezpieczna, bezpieczna i szczęśliwa. Tak. Tu już jej nic nie groziło. A co ci mogło grozić, idiotko? Strefowała się w myślach. Popatrzyła na rozłożoną na łóżku piżamę i stojące pod tym kapcie. Naprawdę, zachowujesz się jak sześciolatka. Powinnaś mieć filcowe kapciuszki haftowane w króliczki. Położyła się do łóżka z uczuciem ulgi i wkrótce zasnęła. Następnego ranka miała do załatwienia kilka spraw w miasteczku. Wróciła do domu w pożelanczu. Szafka w pani. Pokoju jest już otwarta, poinformowała pani Koker, podając jej delikatnie podsmażoną solę z tłuczonymi ziemniakami i marchewką śmietan. O, to dobrze, odparła Głęda. Była głodna i z apetytem zjadła lunch. Po wypiciu w saloniku kawy poszła na górę do swojej sypialni. Przeszła przez pokój, otworzyła drzwiczki szafki w rogu i nagle wydał z siebie stłumiony okrzyk przerażenia. Wnętrze szafki, wyłożone było tapetą, którą na ścianach zastąpiono żółtawą farbą. Okazało się, że pokój był nigdyś wyłożony wesołym papierem w kwiatowy deseń, który tworzyły małe bukieciki szkarłatnych maków na przemian z bukiecikami błękitnych habrów. Przez długą chwilę Głęda stała w miejscu i wpatrywała się w szafkę, po czym niepewnym krokiem podeszła do łóżka i usiadła. Oto znajdowała się w domu, w którym nigdy przedtem nie była, w kraju, którego nigdy przedtem nie odwiedzała. Zaledwie dwa dni temu leżała tu w łóżku, wyobrażając sobie, jakie chciałaby mieć ściany w tym pokoju, i okazuje się, że ta pyta, którą sobie wyobraziła, jest identyczna z tą, jaka niegdyś znajdowała się tu na ścianach. W głowie kłębiły jej się najdziwniejsze wyjaśnienia tej zagadki. Eksperyment z czasem, patrzenie w przyszłość zamiast za siebie. Mogła sobie tłumaczyć jako zbieg okoliczności ścieżkę w ogrodzie i drzwi w salonie, ale to nie dało się tak prosto wyjaśnić. Nie może być jednak dziełem przypadku, iż wyobraziła sobie tapetę o tak szczególnym wzorku, a następnie okazało się, że właśnie taką był niegdyś wyłożony ten pokój. Nie. Musi być jakieś wytłumaczenie, którego nie zna i które ją przeraża. W tym domu co chwila przekonywała się, że patrzy nie tyle w przyszłość, co właśnie w przeszłość, że przywraca domowi jego dawny wygląd. W każdej chwili mogła zacząć widzieć jeszcze coś, coś, czego wcale nie chce oglądać. Ten dom ją przeraża. Ale czy to dom budzi jej przerażenie, czy ona sama? Nie ma najmniejszej ochoty być jedną z tych, co to widzą. Odetchnęła głęboko, nałożyła kapelusz i płaszcz, po czym szybko wymknęła się z domu. Poszła na pocztę, gdzie nadała telegram następującej treści. West 19 Adway Square, Chelsea, Londyn. Czy mogę zmienić zdanie i przyjechać do Was jutro? głęda I opłaciła odpowiedź.